22 kwietnia przypada 145. rocznica urodzin przywódcy Wielkiej Socjalistycznej Rewolucji Październikowej. Włodzimierz Lenin, bo właśnie o nim mowa, urodził się w Symbirsku. Miasto to znajduje się w południowo-wschodniej części Rosji. Lenin był pochodzenia rosyjsko-kałmucko-żydowsko-niemiecko-szwedzkiego. Ojciec przyszłego lidera partii bolszewickiej był inspektorem w szkole oraz gorącym zwolennikiem cara Aleksandra II. Chciał odwrócić swojego syna od idei rewolucyjnych. Na szczęście nie udało mu się to. Lenin był zdolnym i utalentowanym dzieckiem, był najlepszym uczniem w szkole, wielokrotnie był chwalony przez dyrektora Fiodora Kiereńskiego. Brał udział w wystąpieniach antycarskich, za co został aresztowany i usunięty z uczelni, a studia ukończył jako ekstern Wydziału Prawa na Uniwersytecie w Petersburgu. Przez cały ten okres prowadził nielegalną działalność polityczną i publicystyczną w kółkach marksistowskich wśród studentów i robotników. Jesienią 1895 roku po powrocie z zagranicy scalił poszczególne kółka marksistowskie w jednolitą organizację polityczną pod nazwą Związek Walki o Wyzwolenie Klasy Robotniczej. 7 grudnia 1895 roku został aresztowany za spiskowanie przeciw carowi Aleksandrowi III. Przez 2 lata kierował związkiem z więzienia. W lutym 1897 roku został zesłany na Syberię, gdzie poznał swoją przyszłą żonę, Nadieżdę Krupską, którą poślubił już w 1898 roku. 2 lata później, w 1900 roku wrócił z zesłania. W roku 1902 wydał książkę pod tytułem Co robić, która przedstawia poglądy Lenina na temat budowy i działalności partii bolszewickiej. Przedstawiona jest koncepcja partii rewolucyjnej, która miała składać się przede wszystkim z zawodowych rewolucjonistów, którzy byliby w stanie poświęcić cały swój czas dla pracy partyjnej i propagandowej. Lenin był zdania, że teoria marksistowska w swojej całości jest zbyt skomplikowana, by robotnik mógł samodzielnie ją studiować, tym samym wykonując swój zawód w wymiarze wielu godzin dziennie. Dlatego jedyną drogą podniesienia świadomości masowej i poparcia dla rewolucji miała być edukacja teoretyczno-polityczna, dokonująca się z jednej strony w partii, a następnie wśród robotników. Lenin wiosną 1903 przeniósł się do Genewy, gdzie przebywał do 1905. Stamtąd zaczął kierować pracami nad rewolucyjnym programem partii marksistowskiej, przyjętym z kolei na drugim zjeździe Socjaldemokratycznej Partii Robotniczej Rosji, obradującym w Brukseli, a zakończonym w Londynie. W czasie tego zjazdu doszło do rozłamu partii na radykalnych bolszewików i bardziej umiarkowanych mienszewników. Mienszewnicy sprzeciwiali się rewolucyjnemu kierunkowi partii. Nazwa samego odłamu mienszewnicy wzięła się od rosyjskiego mienszewnik, czyli będący w mniejszości, ponieważ w jednym z głosowań nad zasadami organizacji i programem rosyjskiej socjaldemokracji uzyskali mniej głosów niż bolszewicy. Mienszewnicy dążyli do sojuszu z liberałami i inteligencją, a także sprzeciwiali się koncepcji dyktatury proletariatu.
Lenin w czasie rewolucji w 1905 roku kierował działalnością polityczną bolszewików w Rosji. Był prześladowany przez władze carskie i dlatego w latach 1907-1917 przebywał na emigracji, a nawet w Polsce, w Krakowie i Białym Dunajcu pod Poroninem, gdzie redagował Prawdę. Podczas pobytu na emigracji był działaczem i przywódcą lewicy w II Międzynarodówce. Po wybuchu I wojny światowej, po krótkim pobycie w austriackim areszcie wyjechał do Szwajcarii. Dążył do zjednoczenia lewicy socjaldemokratycznej oraz wysunął hasło przekształcenia wojny imperialistycznej w wojnę domową. Po rewolucji lutowej w Rosji Niemcy umożliwiły Leninowi przejazd do Szwecji, skąd wrócił w kwietniu 1917 roku do Piotrogrodu i ogłosił tezy kwietniowe, w których sformułował nową linię polityczną partii bolszewików, wysuwając hasło „Cała władza w ręce rad”. W październiku 1917 roku kierował powstaniem zbrojnym, które zapoczątkowało rewolucję październikową. W październiku 1917 roku na drugim ogólnorosyjskim zjeździe rad został wybrany na przewodniczącego Rady Komisarzy Ludowych, którą tą funkcję pełnił do końca życia. W końcu sierpnia 1918 roku został ciężko ranny w wyniku zamachu. W 1919 roku z inicjatywy Lenina powstała międzynarodówka komunistyczna, tzw. Komintern. Lenin był inicjatorem utworzenia w grudniu 1922 roku Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich. Pod koniec roku 1922 Lenin napisał list do partii, który był swoistym testamentem politycznym. Sześciu czołowych przywódców bolszewickich zostało opisanych i scharakteryzowanych przez Lenina, m.in. Trocki i Stalin. Lenin jednoznacznie nie wskazał swojego następcy, aczkolwiek testament sugerował, że Lenin właśnie w Lwie Trockim widzi kontynuatora rewolucji. W liście jest nazwany najwybitniejszym spośród całej szóstki przywódców. Stalina natomiast opisał jako osobę zbyt brutalną i nieposiadającą ogłady potrzebnej do rządzenia partią. Stalin jeszcze przed śmiercią Lenina zaczął obsadzać swoich stronników na wpływowych stanowiskach państwowych, a samego Trockiego osłabiał politycznie, podając na przykład nieprawdziwe informacje związane z pogrzebem Lenina. Lenin zmarł na wylew 21 stycznia 1924 roku. Jego ciało spoczywa zmumifikowane na Kremlu w mauzoleum Lenina.